Przenieśmy się do Kalet, czyli Królestwa Kamila i Amadeusza.
Nazywam się Amadeusz Labisz, jestem starszym sierżantem. Od 4,5 roku pracuję w komisariacie policji w Kaletach. Mam dużego kolegę Kamila w patrolu.
Kamil Piotrowiak, jestem starszym sierżantem, pracuję w formacji od 5 lat.
W Kaletach policjanci zaczynają dzień od spotkania z odpowiedzialnym obywatelem.
Dobry.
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 Co potrzeba?
Czy ja mógłbym skorzystać z badania alkomatem?
Nie ma problemu, już panu otwieram drzwi. Proszę. I w lewo. Jaki cel badania? Wybiera się pan gdzieś?
No właśnie wybieram się w podróż.
O, wczoraj zakrapiane było wczoraj.
A wczoraj była taka imprezka koleżeńska, fajna.
Okej. Dobra, dmuchamy, ja powiem stop, dobra? Dobra. Git. Trzeźwy jak łza.
Super, to od razu pokażę.
Jak najbardziej.
Dziękuję bardzo.
Wszystko z naszej strony również dziękujemy. Do widzenia.
Wypuszczę pana. Dzięki bardzo.
Potrzebuję twojego wsparcia w Tarnowskich Górach. Rzucam ci interwencję.
Fantastycznie przyjąłem. Parking przy samochód marki gdzie w środku pies rasy Labrador osłabiony, szyby zaparowane, całkowicie zamknięte.
Pytanie, jak z szyby w takim sytuacji?
No, upału nie ma, nie? No ale jak będzie rzeczywiście taki, że będzie widać na pierwszy rzut oka, że za rok kitnie, jak nie dostanie luftu, to weżek. Szybka decyzja.
Amadeusz i Kamil jadą sprawdzić, co dzieje się z psem zamkniętym w samochodzie.
Nie wiemy, w jakim stanie jest pies. No, w ostateczności, jak będzie z nim bardzo źle, a nie będzie jak ustalić właściciela na szybko, to trzeba będzie użyć pałki służbowej i tego psa ze środka uwolnić i zapewnić mu jakąkolwiek opiekę. Dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Gdzie ten piesek?
Przed sekundą pan odjeżdżał jeszcze w nas potrącił. Poprosiliśmy pana, żeby zaczekał, bo jest już sprawa zgłoszona. Zapakował swoje dzieci do środka i po prostu my stanęliśmy za autem jakiś metr. Zresztą to jest monitoring, więc w razie czego możemy od sąsiada wziąć.
Dobra.
Po prostu zaczął cofać i wjechał w nas.
No. W razie czego jakiś numer kontaktowy, do którego jest państwa. Tak? Tak? Słuchajcie, szybkie pytanie, skoro mamy coś z nim zrobić, to trzeba działać. W którą stronę pojechali?
Tutaj w dół zjechał.
Tam wyjechali, tak?
W lewo.
Okej, dobra. To pędzimy. Może się uda.
W Tarnowskich Górach trwają poszukiwania nieodpowiedzialnego właściciela psa.
Nie wiemy, w jakim stanie jest pies. No, w ostateczności, jak będzie z nim bardzo źle, a nie będzie jak ustalić właściciela na szybko, to trzeba będzie użyć pałki służbowej. Słuchaj, no tu z tej sytuacja jest taka, że ten pan z tym pieskiem odjechał, aczkolwiek nie wiem, czy tam ci wpłynęło drugie zgłoszenie o usiłowaniu jak tam potrącenia tych zgłaszających. Także, nie wiem, sprawdziłbyś mi ewentualnie to auto u siebie i ustalilibyśmy właściciela, kto tym kieruje.
Połącz Państwa, żeby podeszli do nas na złożenie zeznań, natomiast ja w międzyczasie sprawdzam ten pojazd i dam znać.
Halo, dzień dobry, policja z tej strony, rozmawialiśmy przed chwilą. Taka prośba naszego dyżurnego, żebyście podjechali do nich na komendę tutaj w Tarnowskich Górach na Bytomską. Dobra, no to fajnie. Dobra, super, okej, dziękuję bardzo. Państwo pouczeni jadą tam do ciebie, będą za chwileczkę. Tak. Czekamy, co nam dyżurny przekaże i przy okazji szukamy auta. Zwołanie.
Wysłałem Ci komunikatem na MTN-a dane osobowe właściciela. Udaj się na miejsce.
No przyjął.
Kaj mam jechać?
Ten A. A tam zarejestrowany jest pojazd na osobę tam mieszkającą.
Dziwne, że wzięliśmy się za filmowanie naszej roboty i pojawia się temat, który nas obu najbardziej drażni, wiesz?
No, bez kitu. Nie. Może to. W ogóle ktoś taki na domofonie? Aha, dobra. W sensie.
Tyle.
Też tak sądzę.
Dobra. Trzeba mu dać znać.
Poszliśmy do pod wskazany adres, ale nikt nam nie otwiera. Tego auta wskazanego też tutaj nie ma. Więc najprawdopodobniej albo pan jeszcze nie dojechał, albo tutaj nie zamieszkuje, tak? On może mieć tutaj adres podany, ale przebywać może gdzie indziej, tak? Najprawdopodobniej sporządzimy notatkę do ukarania, a to zależy od dyżurnego, jak to widzi. No i na tym koniec naszej pracy, tak? Co dalej się z tym będzie działo, to już kwestia innych wydziałów w tym momencie.
Tymczasem w Tarnowskich Górach Amadeusz zwierza się Kamilowi z dziwnych efektów diety odchudzającej.
I hit hitów mojej diety, ja ci nie wiem, czy ci to gadałem. Gadałem ci to?
Jeszcze nie powiedziałeś, więc nie wiem.
Że nosiłem buty całe życie 48,9, nie?
No.
Schudłem 56 kilo i noszę 45,5.
Kurwa, schudłeś ze stóp.
Tak. I nie wiem, czy to wpływ miało na to, że miałem taką wagę, więc miałem spuchnięte nogi. Czy ten tłuszcz się już odkładał na stopach, bo nie miał gdzie. Ale autentycznie, stary, po diecie zacząłem nosić buty dwa rozmiary mniejsze. Jestem.
Gdzie jesteście?
Zagórska.
No dobra, to przyjeżdżajcie pod komendę, przyjdzie do was policjant z kryminalnego. Macie tam miejsce w radiowozie, czy nie?
Jak najbardziej.
Zrobi się.
Pojedziecie na przeszukanie do zatrzymanej, która kierowała pojazdem po narkotykach.
<laughs> Dobra, przyjął.
No to na razie.
No, na razie.
Kaj to mamy jechać?
Miasteczko.
No to kobietę zatrzymali, tak? A ona tam sama ma mieszkać?
Nie mam informacji.
Nie wiem, w ogóle nawet kojarzę, nie?
Serio? A, ja nie.
Ty się widział? Za mną, nie? O, zaraz będą skokać z okien za nami.
Niech tam będzie pusto, proszę.
Amadeusz i Kamil jadą na przeszukanie w Tarnowskich Górach.
Przyjeżdżajcie pod komendę, przyjdzie do was policjant z kryminalnego, pojedziecie na przeszukanie do zatrzymanej, która kierowała pojazdem po narkotykach.
Dzień dobry.
Wolnik Komenda Powiatowa Tarnowskie Góry. Mieszka, mogę wejść?
Informujemy, że cały przebieg jest nagrywany.
Dobry.
Dowód osobisty, tak pan poprosił. Jest pana mieszkanie? Gdzie? Moje.
Dobra, my byśmy sobie już zaczęli. Gdzie są pana rzeczy, a gdzie są jej rzeczy?
Moje są po lewej stronie.
Okej, czyli pani po prawej, tak? Okej.
O ja, no to lecimy.
Coś jeszcze od pani jest, okej. Trzeba spojrzeć.
Bieliźniarka tam jest jeszcze od niej, chyba dolna szuflada.
To na środku, ja?
No.
To potem kolega. Tu jakieś szuflady od pani coś? Czy takie?
Tam są różne rzeczy, no może pan zobaczyć.
Dobra, to spojrzę. W łazience jakąś tam swoją szufladę ma albo coś takiego?
Tam jest jedna szafka.
Jedna szafka. Mogę zerknąć. Chce pan patrzeć, co tam robię, czy...
Dobra.
Pewno to tak, że ten hop był z nimi, z nią, jak była zatrzymywana. Chałupa jest wysprzątana.
Kuchnia. Co wy tu w kuchni kajmacie?
Czysto.
To z naszej strony wszystko.
Dzięki. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Asystowaliśmy pracownika kryminalnego przy przeszukaniu miejsca zamieszkania osoby zatrzymanej, żeby znaleźć jakieś inne substancje zabronione. Niczego nie ujawniliśmy, także no, czynności stanęły na niczym.
Stanęły na niczym.